Witam was z powrotem. Jesteśmy świeżo, świeżo po misji, w której musieliśmy ukraść żołnierzom teczkę z dokumentami. Właściwie to już walizkę, nie tylko teczkę.
Вот такое знает кто?
Niestety nie możemy zajrzeć, co jest w środku, ale mam nadzieję, że wyjaśni nam to Sidorowicz.
Пересеклись двое. Ты Васю помнишь?
Czy w ogóle warto było, czy w ogóle warto było podejmować się tej misji?
Ну того, который каждому рассказывал, как он в Лютное три раза поступал. Помню.
Czy warto było narażać naszych towarzyszy stalkerów z wioski? Zobaczymy. Przy okazji sprzedamy nasz łup i być może dowiemy się jeszcze czegoś ciekawego.
Widzę, że już jesteś.
Вернулся?
A no jestem, jestem. Dosyć szybko się uporaliśmy z tym, muszę przyznać. Eee, I jak tam? Czy jakieś nowinki? Tak, misja wykonana. Proszę bardzo. Strasznie mi pomogłeś. No ale oczywiście za samo dziękuję, chleba nie kupisz. Pewnie, że nie. Mhm, czyli mieliśmy dostać trzy tysiące, dostaliśmy dwa tysiące, tak? Mhm. No tak, żołnierze... Czyli żołnierze tak czy siak tutaj przyjdą. No to trzeba się ewakuować. Przy okazji ciekawe, czy możemy jak, w jakiś sposób pomóc stalkerom. Zaraz się przekonamy. Hmm. Dobra, czyli generalnie wkopał nas trochę, no ale w sumie nie musieliśmy się tego zadania podejmować. No ale dobra, to już nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. <clears throat> Sprzedamy mu to, co mamy.
Неплохо.
Nieźle. Całkiem fajny towar.
Хороший товар.
Eee, a no całkiem niezły, całkiem niezły.
W porządku.
Хорошо.
Będziesz miał więcej, to wpadnij.
Ну, будет еще, заходи.
Eee, czy masz może jakieś... Właśnie, właśnie. Moglibyśmy sprzedać jakiś artefakt, o ile go mamy. Zaraz zobaczymy, bo pamiętam, że tu w walizce coś, znaczy w walizce, w skrzynce coś zostawialiśmy. Um, kamienny kwiat. Nie, nie mamy żadnego kamiennego kwiatu, szkoda. Ale dobra, to bierzemy z powrotem naszą Tereskę. Big Bena, właśnie, ten pistolet z tłumikiem możemy spokojnie sprzedać. I karabin szturmowy. Jak tam stoimy z obciążeniem? czterdzieści cztery kilo. Um, czy mi to będzie potrzebne jeszcze ta amunicja? No dobra, weźmiemy to wszystko.
No, chodź, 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 chodź. Wiecie co, chyba zostawię te artefakty tutaj. Pieniędzy i tak mamy dosyć dużo. Chociaż będziemy musieli wydać trochę na nowy kombinezon. <clears throat> No dobra, to jakoś to weźmiemy i myślę, że sobie jakoś poradzimy z... No dobra, niech już będzie tak. Grawi jest chyba dosyć popularnym artefaktem, znaczy dosyć powszechnym, więc chyba go zostawię tutaj. Kotlet dosyć dobry się wydaje. Dobra. Czyli już możemy spokojnie iść do, do barmana i wyjaśnić, co my właściwie zabraliśmy z laboratorium X osiemnaście.
Ну, проветришься, заходи.
Odetchnij sobie świeżym powietrzem i właź do środka.
Wyruszamy jak najszybciej. Chociaż może jeszcze przy okazji pogadamy z fanatykiem. Może on dla nas będzie miał jakąś misję, którą będziemy mogli się zrehabilitować. No, można by tak powiedzieć.
Да чтоб в нос сшибал. Чего заскучали, мужики?
Dobrze, że jesteś. Przydałaby się nam twoja pomoc. Mów dalej. Dobrze, wołają na ciebie fanatyk, to już wiemy. Jesteś dowódcą. Kilku najemników wpadło tu wczoraj. Twarde bydlaki, możesz mi wierzyć. Wiem, wiem, bo przed chwilą u nich byłem. Macie jeden dzień, żeby opuścić obóz. To będzie nasza nowa baza. Dziś w nocy wrócą i jak się domyślasz, nie będą zbyt rozmowni. Rozumiem. Co w takim razie zamierzasz zrobić? Urządzimy zasadzkę, bo frontalny atak to byłby pewnie nasz koniec. E, mają sprzęt bojowy i tak dalej. No i jeszcze są przeszkoleni taktycznie, także w głowie się nie mieści. U nas są same dzieciaki, no to by się zgadzało. Czyli... Mhm. Świetnie. Bardzo dobrze. Oczywiście, że pomogę. Czyli możemy się zrehabilitować poniekąd. Tak mam przynajmniej taką nadzieję, że jeżeli odeprzemy ten atak żołnierzy, to później już nie przyjdą i zostawią wioskę w spokoju. Okej. Okay. Poszukajmy jakiegoś miejsca, w którym moglibyśmy się schować. E, niech tylko zobaczę. A nie, oni idą zupełnie od innej strony. Mm, to niedobrze. To niedobrze. Trzeba się w jakimś domu zbunkrować.
Оружие убрал.
I ja myślę, że zrobię to tutaj. Czy w ogóle będzie jakaś... Nie ma możliwości. Eee, to, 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 to. Bardzo niedobrze.
Słyszę już gdzieś jakąś strzelaninę. Eee, chyba że w tym domu będziemy mieli możliwość wejścia gdzieś na górę. Ale wątpię. Nie, nie ma nic takiego. No to jedyne, co możemy zrobić w takim razie, to... Czy coś nam to da, jeżeli zaczaimy się tutaj? Raczej nie. Mamy drzewo, mamy wzgórze, czyli widoczność i tak zerowa. <clears throat> A oni zaraz przyjdą. No świetnie. Jeszcze w międzyczasie nastąpiła emisja. No może... Może dzięki temu pozbędziemy się najemników. Dawać, dawać, dawać. Czy emisja nas uratuje? Byłoby to dobrze, ale zobaczymy. Wy się nie wychylajcie. Już? Bezpiecznie? No i nie, niestety emisja nie odwaliła za nas roboty. Oni się zbliżają. Są już coraz bliżej. Gdzie tu jest wyjście? Tutaj. Trudno, schowamy się tutaj za płotem, bo raczej innej opcji już tutaj nie widzę.
Оружие убрал. Оружие убрал.
Idą, idą, idą. Mamy...
Размолотим!
Aha. Dobra, zaczęło się. No i niestety nie zwróciłem uwagi, jak to schodzi moje zdrowie. Więc chyba trzeba będzie zacząć to jeszcze raz. Dobra, zaraz do was wracam. No, przynajmniej trochę ładniejsze niebo jest.
Все, музыкальная пауза.
Musimy znowu... Tak. Musimy znowu iść do Sidorowicza, pozbyć się naszego sprzętu. Ale to załatwimy szybko. Tak, muszę pomyśleć o jakimś lepszym schronieniu może.
Что притащил?
No co tam masz?
Proszę, twoja walizka. Mm.
Sprzedajemy ci to, co mamy.
Неплохо.
Nieźle. Całkiem fajny
I
Хороший товар.
towar.
masz, widzę, nowy sprzęt, ale jest strasznie drogi. I korci mnie znowu ta strzelba, ale... Nie, darujemy sobie. Może amunicję jakąś ma? Też nie.
Zu chłopak.
Молодец.
Wiem. Dobra, to wszystko. Czyli znów bierzemy co nasze. Ach, no tak, jeszcze miałem przecież sprzedać e, pistolet z tłumikiem, czego zapomniałem zrobić. No dobra, niech już tak będzie. Może się przydadzą te artefakty kiedy indziej jeszcze.
Братан.
Eee, jeszcze nie, jeszcze nie.
Czy ja mówię nie we...
Przede wszystkim trzeba go rozładować. I dopiero teraz możemy sprzedać. No,
Nie.
Неплохо. Вот так.
mało pieniędzy, ale nie szkodzi.
No i tak trzy.
Powracamy do naszego Big Bena.
Ну, удачной охоты, сталкер.
Udanych łowów, stalkerze.
I przy okazji, skoro już tu jesteśmy, żeby w razie czego nie wracać się do Sidorowicza, w razie gdybyśmy zginęli, zapiszę szybko grę. Okej, i możemy ruszać do fanatyka znowu. Chociaż może zanim jeszcze do niego pójdę, zanim z nim porozmawiam,
Вот ведь как грустно все выходит.
no, przydałaby tutaj się strzelba snajperska. Ale tak patrzę, może... Może tutaj będzie jakieś dogodne miejsce, w którym można się przyczaić.
Вот такое знает кто?
A nie bardzo. Chyba że skorzystalibyśmy z tych skrzynek. No, prawie, prawie.
Уважаемый контролер предупреждаю. Рецепт мой такой. В следующий раз пойдете вглубь зоны, обязательно проставьте.
Chyba utknąłem. Jak zwykle za gruby jestem.
А то не ровен час, сон в явь превратится. Ну, спасибо вам большое, доктор. Да не за что, говорит контролер.
Hmm. Możemy jeszcze spróbować zrobić...
Спасибо. Не мелочь, а приятно. Да уж, новичков нынче, что собак не режет.
Być może teraz słyszycie sąsiadów, którzy
И все они лучше стариков.
z jakiegoś powodu uznali, że w niedzielę można sobie hałasować. Postaram się to wszystko wygłuszyć w miarę możliwości, ale, ale nie daję stuprocentowej pewności, że to mi się uda.
Czy uda mi się tu wskoczyć w razie czego? No dobra, spróbujemy. Teraz nie będziemy szaleć. Porozmawiamy z fanatykiem, przyjmiemy misję i ruszymy do boju.
Пересеклись двое. Ты Васю помнишь? Ну того, который каждому рассказывал, как он в летное три раза поступал.
No, oczywiście, że wam pomogę.
Помню. А чего?
Dobra, zobaczmy.
Так он того, на днях в трамплин вляпался.
Czy uda nam się nasz plan wykonać?
Ого! Вот так. Сбылась у человека мечта. Полетел.
Może lepiej bez broni.
Блин, так не смешно же. Нет, от судьбы точно никуда не скроешься.
O, no proszę. Pięknie się udało. Teraz co prawda nic nie widzę. O, tylko cztery pociski. Sprawdzimy, jak tam z Tereską naszą. Też kiepsko. Czyli dalej możemy polegać tylko na naszym starym, wysłużonym kałasznikowie.
Такое знает кто?
No, może nie takim starym, ale...
Один сталкер другому говорит.
Ale przydałoby się coś lepszego, zdecydowanie.
Ну как, должен остался?
A nie widzę, że jeszcze nie wyruszyli.
Ну и что? А мне там говорят, мужик, свободен.
Chociaż wiecie co, może nie byłoby takim głupim pomysłem pójść po prostu do nich i rozegrać sprawę samemu. Idą. Nic nie widzę, nic nie widzę, wy pewnie też nie, ale już, już, już się wychylili za wzgórza. A ja nie mogę trafić żadnego. Wiecie co, to chyba nie był najlepszy pomysł, żebyśmy się na dachu schowali.
Получи, гад! Выложи его, выложи его! Вот скотина!
Oni są już chyba tutaj, pod tym domem.
Dobra, gdzieś jeszcze tam się rozgrywa akcja. No niestety żadnego granatu nie mam. Nie, mam jeszcze jeden granatnik. Ale czy warto go zużywać? Raczej nie. Coś się uspokoiło. Ktoś tam jeszcze jest. Nie.
Jeśli ciągle żyjesz, czekam na ciebie. Musimy pogadać, naznaczony.
O, świetnie. Czyli się udało. Bardzo dobrze. To od razu przeszukajmy ciała.
Zająć pozycję. Czekamy na wroga. Zachować czujność.
Ja niestety nie wszystkim stalkerom się udało to przeżyć. Tego przeszukaliśmy? Nie. Naprawdę tutaj niewiele widzę, także mogę się czasem uderzyć o jakiś płot czy budynek. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj jesteś. Kamienna krew. E, nie, to nie ten. To nie ten artefakt, którego Sidorowicz szuka, więc nie będziemy tego brać. Tam jeszcze ktoś leży. Ale to jest... No niestety, to jest jakiś samotny stalker. O, nie, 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 tylko nie teraz. Czy mamy drinka? Nie mamy. No trudno, trzeba sobie jakoś poradzić. Czy uda nam się przetrwać? Nie, nie teraz, nie teraz, nie teraz. Czyżby przyszło nam umrzeć? Idź, idź. Okej. Żyjemy. Z tego co widzę, z tego co widzę, te emisje nie są śmiertelne, a jedynie powodują degradację pancerza i ewentualnie broni. Właśnie sprawdzę broń. Nie. Czyli jesteśmy w miarę bezpieczni. No trochę szkoda. Trochę szkoda, no ale Dobra, gdzie jest... Gdzie jest kret? Nie kret. Fanatyk. Prawdziwy z ciebie killer. Nie chciałbym stanąć ci na drodze. Nigdy. No wiesz. Nie celowałem do nich specjalnie, więc pewnie byś mógł dostać zabłąkaną kulą jakąś. Okej, dwa i pół tysiąca. Hmm. Dobra, czyli w takim razie żołnierze jeszcze mogą tutaj przyjść. No trudno się mówi. Trudno. Okej, w takim razie możemy już raczej na spokojnie wyruszać z powrotem do, do barmana. Co też uczynimy. Tak się zastanawiam jeszcze, czy, czy nie zrobić po prostu cięcia i nie spotkać się już z barmanem w, bezpośrednio na miejscu. Myślę, że do końca tego odcinka jeszcze sobie dojdziemy spokojnie do granicy. A to już chyba świta. Nie, trzecia dwadzieścia pięć, jeszcze nie. A tak zrobimy, po prostu dojdziemy do granicy, a potem już spotkamy się bezpośrednio, żeby was nie, nie nużyć tutaj. Spotkamy się bezpośrednio u barmana. I koniecznie muszę pamiętać o tym, żeby albo coś sprzedać, na przykład apteczki. Mam ich osiemnaście, więc jest to pewien nadmiar. Okej, tu nic nie ma. Chociaż widzę, że tutaj są jacyś stalkerzy. Ktoś tam chyba wpadł w coś. Co to jest? Snorki. Atak dzikich snorków. Okej. Tyłek mu się pali. Czy zaatakuje nas? Raczej nie wydaje się, że był do tego skłonny. No ale lepiej mieć oczy dookoła głowy.
Оружие убрал?
Coś ty mi pokazał. Dobra. Ja ci, kolego, ja ci chcę tylko sprzedać e, parę apteczek. Okej, zdaje się, że snorki chyba nie odpuszczą. Nie.
I tam był jeszcze jeden. Dobra. Wiecie co? Chyba na tym zakończymy ten odcinek. Zobaczymy, jak tutaj chłopaki sobie poradzą.
Убрал?
A, także trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.
Оружие убрал? Ствол на плечо, мужик.
Судьба. Нет, от судьбы точно никуда не скроешься.